Cześć! Dzisiaj powiemy sobie o periodyzacji żywienia w okresie masowym, czyli w okresie surplusu kalorycznego. Jest to temat o tyle ciekawy, że bardzo wielu trenerów, bardzo wielu zawodników nie stosuje tego typu długofalowego planowania podaży kalorii, wielkości surplusu, o czym zaraz sobie powiemy, co doprowadza do niezbyt skutecznych okresów budowania masy mięśniowej, czyli tych okresów pozastartowych. Sam temat jest o tyle ciekawy, że pozwala nam zoptymalizować ilości budowanych mięśni, czyli ilość nabierania tej masy mięśniowej, a jednocześnie zoptymalizować też ilość zyskiwanej tkanki tłuszczowej. Czyli stosując tego typu periodyzację żywienia w okresie masowym, poprawimy nasz stosunek ilości zbudowanej masy mięśniowej do zbudowanej tkanki tłuszczowej. Oczywiście z korzyścią dla masy mięśniowej i z umniejszeniem budowy tkanki tłuszczowej. Tak więc omówimy sobie to dzisiaj, ale co najważniejsze, powiemy sobie o tym w kontekście faz treningowych, czyli konkretnych przedziałów czasowych związanych z manipulacją objętością i intensywnością. Jeśli śledziliście moje wcześniejsze materiały, być może infografiki na gainzdesire, to wiecie, że wyróżniamy takie trzy podstawowe fazy i to planowanie treningowe trzyfazowe jest takim najbardziej popularnym. Pierwsza z nich to akumulacja, tak w ramach przypomnienia oczywiście sobie powiemy. Akumulacja, gdzie progresujemy objętością. Celem fazy akumulacji jest zwiększenie tolerancji naszego organizmu na wykonywaną pracę, a intensywność jest mniej więcej w miejscu, czyli utrzymujemy mniej więcej stałe obciążenia. I oczywiście progresując objętością, jak pewnie kojarzycie z moich poprzednich materiałów, najbardziej praktyczną miarą objętości jest ilość serii roboczych wykonywanych stosunkowo blisko upadku mięśniowego, więc tutaj oczywiście będzie nam rosła ilość serii roboczych. Po fazie akumulacji przechodzimy sobie do fazy intensyfikacji, gdzie objętość jest mniej więcej na stałym poziomie. Oczywiście to jest mniej więcej, nie musi być to idealnie równo. Natomiast tutaj zaczynamy progresować intensywnością, czyli powoli dokładamy sobie z tygodnia na tydzień ciężaru na sztandze czy tam większe hantle. Tak więc faza intensyfikacji przydaje się też bardzo mocno do uzyskania adaptacji neurologicznych, no i właśnie do zaprogresowania siły. Ostatnią z faz, którą też nie zawsze się stosuje, ale zazwyczaj warto, jest faza realizacji. Faza, w której osiągamy nasze adaptacje, gdzie nasza intensywność gwałtownie jeszcze niż w fazie intensyfikacji wzrasta do góry, natomiast objętość już nie utrzymuje się na stałym poziomie, tylko maleje.
Omówiłem tak pokrótce te fazy po to, żebyście lepiej mogli zrozumieć periodyzację żywienia. No i myślę, że przejdziemy sobie już do tego przykładowego planu. Jeszcze na początku chciałbym zaznaczyć, że wszelkiego rodzaju periodyzacja, czyli długofalowe planowanie żywienia, powinno być ściśle zindywidualizowane i ono zależy od naprawdę wielu czynników, zaczynając od set pointu, o czym zaraz powiemy, od tego, jak się skończyła nasza redukcja i tak dalej, i tak dalej. Więc taki przykładowy plan nigdy nie zastąpi Wam takiej spersonalizowanej periodyzacji. Taka periodyzacja to jest około 36 tygodni, czyli ona starczy mniej więcej na 8 miesięcy. Ten nasz blok masowy cały będzie trwał te 8 miesięcy, także trochę mniej niż rok. No i myślę, że w takim okresie czasu dla większości naturalnych kulturystów to jest optimum, żeby naprawdę zaprogresować, żeby kolejny sezon wnieść coś więcej na scenę, czy też po prostu do jakichś tam zdjęć, jakkolwiek robicie, po cokolwiek robicie tą redukcję, tak? Więc <clears throat> tutaj na początku to jest moment, w którym wychodzimy z redukcji. Ja zakładam, że ta redukcja skończyła się naprawdę na bardzo niskim poziomie tkanki tłuszczowej, albo były to jakieś zawody sylwetkowe, albo ktoś robił naprawdę taką porządną redukcję do jakichś zdjęć dla siebie, nieważne, ale zszedł naprawdę bardzo nisko do tkanki tłuszczowej, no na pewno mniejszej niż 8%. Więc zakładam, że tutaj jesteśmy naprawdę mocno odtłuszczeni. No i ta redukcja na pewno troszkę nas kosztowała, no bo chcąc nie chcąc jakieś adaptacje metaboliczne zajść musiały. Więc co jest tak naprawdę najważniejsze po wyjściu z redukcji? Jeśli jesteśmy nastawieni na progres, na budowanie masy mięśniowej, to tak naprawdę my chcemy jak najszybciej po skończeniu redukcji dojść do takiego stanu organizmu, w którym będziemy mogli optymalnie trenować, w którym będziemy mogli optymalnie budować masę mięśniową. No a jeśli będziemy się czuli źle, tak jak dużo osób po redukcji, hormony będą zaniżone, coś nie tak będzie ogólnie w gospodarce hormonalnej, będą cały czas te adaptacje metaboliczne, no to dopóki my nie wyjdziemy z tego, nie będziemy optymalnie budować masy mięśniowej. Więc trzeba się zastanowić, na czym nam zależy. Na tym, żeby być cały rok w fajnej formie, czy na tym, żeby robić progres i za rok na scenę, czy na koniec redukcji wnieść więcej masy mięśniowej. Jeśli to drugie, to zapraszam do dalszej <laughs> części materiału. Oczywiście żartuję. Tak naprawdę, oczywiście zakładam, że większość z Was jest nastawiona na progres, Więc tak jak już powiedziałem, musimy jak najszybciej znaleźć się w punkcie, w którym będziemy się czuć optymalnie i w którym będziemy mogli optymalnie tym samym trenować i budować masę mięśniową. Dlatego po ciężkiej redukcji nie możemy wchodzić sobie na reverse diet, gdzie dodajemy 100 kalorii, 50 kilokalorii, 150 kilokalorii, bo dalej będziemy w deficycie, tak? Jeśli skończyliśmy tą redukcję na niskim poziomie tkanki tłuszczowej, zakładam, że byliście w głębokim deficycie, więc no, głęboki deficyt to nie jest deficyt rzędu 100 kilokalorii, tak? Umówmy się. Więc trzeba drastycznie podnieść kalorie od razu po zakończeniu redukcji. Co to oznacza? Oznacza to, że na pewno trzeba ani nie wchodzić na żadne reverse diet, ani nawet nie wchodzić na zero kaloryczne, bo to po prostu sprawi, że bardzo, bardzo wolno będziemy wracać do takiej homeostazy organizmu, zanim te wszystkie adaptacje metaboliczne miną, zanim hormony wrócą do normy, to zmarnujecie pół roku albo i więcej na słabym samopoczuciu. A czasami nawet jeśli myślicie, że się dobrze czujecie, to też może być błędne, bo znam wiele osób, które było na takich niskokalorycznych jak dla siebie dietach, na małych surplusach. Dopiero jak weszli na ten wysoki surplus, to pomyśleli, wow, teraz naprawdę się czuję i mogę trenować dwa razy mocniej. Także to też może być złudne. Więc żeby dojść jak najszybciej do takiego swojego najlepszego samopoczucia, nazywanego często set pointem, czyli set point to jest właśnie taki punkt, taki procent tkanki tłuszczowej w organizmie, w którym czujemy się optymalnie, tak? Żeby dojść jak najszybciej do swojego set pointu, musimy dość mocno wejść na ten surplus, tak? Czyli nie możemy też być na zerze kalorycznym, tylko musimy wejść na istotny surplus. I takim istotnym surplusem będzie rząd mniej więcej 350 do 500 kilokalorii. Jest to oczywiście mniej więcej, tu wszystko zależy, jaki jest Wasz set point. Bo jeśli mamy zawodnika, który czuje się już dobrze w stosunkowo niskiej tkance tłuszczowej, na przykład 11-12%, to spokojnie wystarczy mu prawdopodobnie gdzieś tam zakres tych dołu widełek. Natomiast jeśli mamy kogoś, kto na przykład w dzieciństwie był otyły, ma ten set point bardzo wysoko, no będzie potrzebował większego surplusu, żeby, tak jak mówię, szybkim krokiem zmierzać ku osiągnięciu set pointu. Więc no, chcąc nie chcąc, te przybieranie masy ciała na początku, aż do momentu, kiedy nie osiągniemy set pointu, kiedy nie będziemy się czuć optymalnie, powinno być szybkie. Dlatego pierwsza faza naszej periodyzacji, czyli pierwsze mniej więcej 3 bloki, czyli akumulacja, intensyfikacja i realizacja, to powinien być istotny surplus rzędu 350-500 kilokalorii, żeby dojść do tego momentu, kiedy, no mówię, czujemy się po prostu najlepiej, do naszego set pointu.
Drugą fazą po przerobieniu tych wszystkich trzech bloków będzie znowu z powrotem akumulacja, czyli wracamy do początku. I teraz akumulacja to jest faza, w której będziemy osiągać, tak jak zresztą widzicie tutaj na wykresie, szczególnie w drugiej fazie, największe objętości, czyli najwięcej serii roboczych tygodniowo będziemy wykonywać. A to właśnie objętość, wielkość tej objętości będzie determinować tak naprawdę wielkość nadwyżki kalorycznej, którą my naprawdę potrzebujemy. I dlaczego tak w ogóle jest? Żeby to zrozumieć, trzeba by się przyjrzeć właśnie, jak surplus kaloryczny, a jeszcze dokładniej wielkość surplusu może wpływać na naszą tolerancję objętości. Zobaczmy, że na deficycie nasza tolerancja objętości jest najmniejsza, podczas gdy jesteśmy na zerze kalorycznym jest średnio, a gdy jesteśmy na surplusie, to nasza tolerancja na objętość wzrasta. I oczywiście im większy surplus, tym nasza tolerancja objętości będzie rosła, oczywiście do pewnego momentu, tak? Jeśli już przekroczymy jakieś ogromne ilości tego surplusu, to zapewne to się w końcu wyhamuje, ale generalnie im większy surplus do pewnego momentu, tym nasza tolerancja objętości będzie większa. Dlatego często osoby, które wykonują jakiś German Volume Training, tak, jakieś wysokoobjętościowe treningi, no to niestety muszą naprawdę jeść ogromne ilości jedzenia. No i tak jak widzicie, przede wszystkim ta maksymalna objętość adaptacyjna będzie się tutaj mocno rozszerzać, te widełki. Dlatego właśnie <clears throat> w okresach akumulacji, w blokach akumulacyjnych, szczególnie w drugich fazach tych bloków, będziemy potrzebowali też stosunkowo wysokiego surplusu, ale zakładając, że już tutaj przerobiliśmy 3 bloki, więc tutaj tak naprawdę mijają prawie 3 miesiące, powinniśmy teoretycznie już osiągnąć ten set point, już powinniśmy się czuć ok, więc w tej fazie akumulacji już nie będzie nam potrzebny tak duży surplus, jak w tej pierwszej fazie akumulacji, tak? Tutaj ten surplus zalecałbym około 250 do 350 kilokalorii. Jest to taki optymalny surplus w kontekście stosunku budowania masy mięśniowej do budowania tkanki tłuszczowej. Tak? Wiadomo, większy surplus da nam troszeczkę szybsze efekty, jeśli chodzi o budowanie masy mięśniowej, ale da nam też szybszy przyrost tkanki tłuszczowej, co później, kiedy będziemy redukować, może, że tak powiem, przyczynić się bardziej negatywnie niż pozytywnie. Dlatego tu też trzeba to odpowiednio wyważyć.
Tak więc ten surplus 250-300 kilokalorii jest jak najbardziej ok. I tutaj, tak jak powiedziałem, ta objętość, zobaczcie, że wzrasta wraz z trwaniem fazy kumulacji, dlatego w tych fazach, w tej pierwszej części akumulacji, kiedy objętość jest jeszcze stosunkowo niska, gdy ją zaczynamy, to nie potrzebujemy aż tak dużego surplusu kalorycznego. Natomiast w tej drugiej fazie akumulacji, kiedy ta objętość już jest naprawdę wysoka, czyli powiedzmy, jeśli ta faza akumulacji trwa 5 tygodni, to w pierwszych dwóch możemy sobie pozwolić na dolne widełki, a w trzech ostatnich tygodniach już zalecałbym bardziej iść w te górne widełki wypisanego tutaj surplusu. Dlatego tutaj też zaznaczyłem, że ta energia w czasie trwania fazy akumulacji może wzrastać, czyli z tygodnia na tydzień tak naprawdę możemy sobie dodawać tych kalorii. Jest bardzo dobra strategia. Następnie mamy blok intensyfikacji, czyli utrzymujemy już stałą objętość, oczywiście trochę niższą, znaczy no trochę, zazwyczaj dość istotnie niższą niż w końcówce fazy akumulacji, no i progresujemy intensywnością, czyli dokładamy z tygodnia na tydzień ciężar na sztangę. No i intensyfikacja, tak jak zresztą widzicie na wykresie, charakteryzuje się tym, że tutaj nie operujemy na aż tak dużych objętościach, a wzrost intensywności nie wymaga od nas aż takiego dodatku kalorii, nie jest to aż tak istotne jak w kontekście właśnie objętości. Czyli jeśli ta objętość jest tutaj już niższa, to też nie potrzebujemy aż tyle jeść. Nie potrzebujemy tym samym aż tak dużo surplusu kalorycznego, więc tutaj ten surplus w kontekście tego możemy sobie zmniejszyć. Albo, bo pamiętajmy, że tutaj już przepracowaliśmy 4 bloki, to jest bardzo dużo, więc jesteśmy prawdopodobnie po około 4 miesiącach treningu, więc też z czasem przeprowadzania masy my nie potrzebujemy jakby coraz mniejszy ten surplus kaloryczny. Ten wysoki surplus kaloryczny jest nam coraz mniej potrzebny wraz właśnie z, że tak powiem, zatłuszczaniem się, tak? No bo chcąc nie chcąc na surplusie będziemy się zatłuszczać, chcąc nie chcąc na masie będziemy się zatłuszczać. Dlatego tu w tej fazie intensyfikacji wykorzystajmy to, że mamy już tutaj mniejsze objętości i właśnie zejdźmy sobie z tego surplusu na jakiś taki delikatny surplus rzędu 150 kilokalorii, a może nawet w jakichś przypadkach, jeśli tu już polecieliśmy zbyt grubo, że to trochę obliczyliśmy, nawet na 0 kaloryczne. Może być to jak najbardziej korzystne. Jeśli się nawet za bardzo zatłuściliśmy, to zejście z kalorii może nawet wpływać pozytywnie na sygnalizację anaboliczną, więc mimo tego, że ten status energetyczny komórki będzie troszkę niższy, to poprawa insulinowrażliwości i innych pewnych innych pewnych, że tak powiem, reakcji w naszym organizmie, między innymi kwestii translokacji kompleksu mTORC1 w kierunku błony lizosomalnej, gdzie jest on aktywowany, będą się przyczyniały do pozytywów z zastosowania takiego zabiegu obniżającego podaż energii. Tak więc ten blok intensyfikacyjny, mały surplus lub zero kaloryczny. Po intensyfikacji przychodzi realizacja, czyli kolejny blok. I tutaj to jest zazwyczaj bardzo dobry moment, żeby już zrobić minikata. Mamy za sobą 5 miesięcy masy i zazwyczaj w tym momencie warto dać taki boost, taki powiedzmy takie zerowanie organizmu, które właśnie będzie polegało na wprowadzeniu okresowego deficytu. I zobaczcie, tak jak redukujemy na przykład do zawodów, albo ogólnie redukujemy, to czasowo wprowadzamy takie przerwy od diety zwane diet breakami, czasami refeedami, i to ma pomóc nam hamować adaptacje metaboliczne. To pomyślcie sobie, że na masie właśnie mini-cuty to jest taki odpowiednik diet breaków czy też refeedów. Potrzebujemy coś takiego, żeby znowu zwiększyć wrażliwość anaboliczną naszego organizmu, czyli to, co wcześniej powiedziałem, wchodzi w kontekście optymalizacji translokacji kompleksu mTORC1 do błony lizosomalnej w kontekście ogólnego lepszego działania lizosomów, tak? Więc czy tam insulinowrażliwość i tak dalej, czy też hamowanie nadaktywności endokrynnej adipocytów, czyli tkanki tłuszczowej, to wszystko będzie się przyczyniało do pozytywnego efektu. Więc realizacja, gdzie ta objętość, zobaczcie, jak mocno, drastycznie spada. Więc tym bardziej, jeśli sobie połączycie to z tym, co mówiłem przed chwilą o objętości, no to super wykorzystać jest właśnie realizację na tego minikata. Dlatego, że wiadomo, przy deficycie, który sobie tutaj zastosujemy w ilości około 300 kilokalorii, więc to jest taki umiarkowany deficyt, nie najmniejszy, ale też niezbyt duży, no to przy deficycie zmniejsza się nasza tolerancja na objętość, więc gdybyśmy zastosowali sobie tego minikata przykładowo w fazie akumulacji, no mogłoby się to skończyć różnie, na przykład niepowodzeniem, tym, że nie wypełnilibyśmy założeń planu akumulacji, tak? Przy realizacji minicut jest świetnym pomysłem i powiem Wam, że nawet dużo ludzi na początkach deficytu, na redukcji pobija swoje wyniki siłowe, więc jeśli chodzi o kwestię intensywności, to mówię, ten surplus nie jest aż tak potrzebny. Kolejny czas, czyli po tym okresowym deficycie, który będzie nam trwał te 3-4 tygodnie, więcej raczej nie będzie potrzebny, chyba że ktoś naprawdę się mocno zapuścił. Znowu wchodzimy sobie na surplus, no i tym razem już nie potrzebujemy aż tak dużego surplusu, ale taki 250-350 kilokalorii powinien być ok, szczególnie w fazie akumulacji, tak? Gdzie dochodzimy później do wysokich objętości. No i znowu tak samo jak tutaj, no to też tutaj ta energia z czasem trwania fazy powinna sobie wzrastać, czyli możemy sobie co tydzień dodawać kilokalorii, najlepiej z węglowodanów, ewentualnie z tłuszczu. No i co? Mamy tą fazę akumulacji, czyli kolejne 4-5 tygodni i przechodzimy sobie do kolejnego etapu, czyli fazy intensyfikacji i realizacji, tak? Już to zapisałem razem w tym jednym słupku, dlatego że tutaj na obie fazy zostawiłbym już po prostu taki mały, dość umiarkowany surplus kaloryczny rzędu 150-250 kilokalorii, czyli taki naprawdę delikatny, z tego względu, że tak jak powiedziałem, tu gdzie objętość jest na niższym poziomie, a szczególnie w fazie realizacji, nie potrzebujemy tak dużej nadwyżki kalorycznej, bo niepotrzebna jest nam aż taka duża tolerancja objętości, tak? No i po tym okresie powinniśmy prawdopodobnie już przejść do deficytu i do okresu redukcji i tkanki tłuszczowej. Tutaj jeszcze w ramach sprostowania ta taka niebieska linia to jest zero kaloryczne, tak? To na ile te słupki tutaj wystają, to pokazuję Wam mniej więcej, jakiej wielkości ma być ten surplus. Oczywiście to wszystko przedstawiałem na infografice, na moim profilu gainzdesire, na Instagramie, także jeśli na pewno tutaj wstawię na filmik, możecie sobie też tam zajrzeć do opisu. To wszystko też tam tekstowo tam tłumaczyłem. No i co? Tak naprawdę, aha, jeszcze jedno takie częste pytanie, które się pojawia. Jeśli się zalewamy zbyt szybko, no bo wiadomo, czasami nas poniesie, tak? No i tu może jeszcze odwołam się do tego początku, bo najwięcej kontrowersji zazwyczaj jest z tym, jak mówię, że na początku ma być ten wysoki surplus. Zobaczcie sobie, że jak mamy zawodnika po zawodach, to możemy się oszukiwać, że on wytrzyma na malutkim surplusie albo na zerze kalorycznym, ale praktyka pokazuje, że zazwyczaj takie osoby później robią jeden cheat, drugi cheat, trzeci cheat w czasie tygodnia i na papierze może być mały surplus, ale w rzeczywistości robi się z tego duży surplus. Więc już lepiej naprawdę zaplanować ten duży surplus i nawet wliczyć takie jedno czy dwa wyjście na miasto, wliczyć to w kalorie i kontrolować, żeby ten surplus nie urósł zbyt wysoko, żeby wykorzystać ten taki fajny początkowy anaboliczny okres po zawodach, niż oszukiwać samego siebie, że my wytrzymamy na zerze kalorycznym, gdzie tak naprawdę większość jakichś napadów głodu, takich problemów, bo wiadomo, ta leptyna jeszcze nie dojdzie do siebie, występuje właśnie w tym pierwszym okresie po zawodach, wcale nie w deficycie jeszcze przed samymi zawodami, tylko właśnie po zawodach najczęściej. Ta leptyna wtedy jest w najgorszej kondycji zazwyczaj.
Więc jeszcze schodzi nam kortyzol i tak dalej, luzujemy już po zawodach, nie mamy celu, więc tam najczęściej <laughs> dzieją się najgorsze rzeczy, jeśli chodzi o podjadanie. Dlatego też to jest kolejny argument tego, żeby na początku wykorzystać ten wysoki surplus kaloryczny. No ale co zrobić, jak się zbyt szybko zalewamy? Tak naprawdę oczywiście rzadko zdarza się, żeby wyszło wszystko idealnie, tak jak sobie planujemy, tak jak sobie periodyzujemy. Jest taka wizja, powiedzmy, troszeczkę utopijna. Natomiast jeśli zbyt szybko się zalewamy, po pierwsze zwróćmy uwagę na to, czy my się rzeczywiście zalewamy, czy to jest tylko zwiększona retencja wody, tak? Bo jeśli sobie obetniemy kalorie na przykład na tydzień i wszystko poschodzi, no to siedziała w nas tylko większej ilości woda. Natomiast jeśli rzeczywiście lecimy z tym jedzeniem, przesadziliśmy, trzeba wcześniej wprowadzić minikata, tak? No i tak jak już wcześniej powiedziałem, te minikaty wsadzamy najlepiej w fazę albo intensyfikacji, albo jeszcze lepiej realizacji, czyli tam, gdzie mamy niskie objętości. Więc tutaj trzeba by po prostu sobie właśnie wprowadzać szybciej minikata, na przykład jeśli przesadziliśmy już tu, no nie wiem, na przykład tutaj, to tuż tą fazę intensyfikacji sobie polećmy na minikacie. Jeśli już naprawdę jesteśmy zalani tą tkanką tłuszczową, że tak powiem, to nie ma co też brnąć na siłę zbyt duże zatłuszczenie, tylko wprowadzać te okresowe deficyty kaloryczne. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Omówiłem to w takim maksymalnym skrócie, jak tylko mogłem. Jest to temat, na który można by napisać książkę, więc jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie też, żeby odwiedzić moje inne social media, tam zamieszczam dużo innych ciekawych materiałów, czyli profil na Instagramie gainzdesire, SiDesire, mój fanpage na Facebooku oraz naszą grupę dyskusyjną Sports Science Team również na Facebooku. Dodatkowo pamiętajcie o kodzie zniżkowym na zakupy z testosteronu. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Dzięki. Do zobaczenia.